Dobra, dobra, dobra.
Flmy, flmy, pyle, pyle.
Okej, okej, dobra. Czy wszystko mnie słychać? Wszystko było słychać.
Flmy, pyle, flmy, pyle, flmy, pyle, flmy, pyle, cicho, flmy, pyle. Bo wchodzę na kanał Flmy Pyle.
Filmy tyle?
O, jest na żywo, jest Flmy Pyle, jest Flmy Pyle.
Jest na żywo, dobra, w, dobra, wchodzimy na cheatach, wchodzimy tu na cheatach, dobra, może nie rozstępny na wstęp.
Dobra, to dobra, ale trzeba ich nick, ja muszę zmienić nick, ja muszę zmienić nick, ja muszę iść na, na, na kogoś, ja wchodzę na ten, na...
No ale trzeba sekundę zmieniać. No nie mogę, przecież ja w pół sekundy dostaję bana.
Nie, trzeba na, e, sprawdzać niki tych trzech osób.
Dobra, K, dobra.
Nie, trzeba sprawdź, ja ci mówię, ja, ja ci mówię, ja ci podam jaki nick, ja ci podam jaki nick, ja ci podam jaki nick.
Dobra, to zapiszę. No nie, ja sobie zapiszę.
Pierwszy nick do sprawdzenia,
Dobra, czekaj, to ja sobie rzeczywiście, ja sobie zapiszę. Okej, okej, czekaj.
znaczy nie, bo ja, ja sprawdzę następny, ja sprawdzę następny.
Dobra, nick, nick.
Yy, ja ci już piszę.
Nie, dyktuj mi.
Yy, ja ci piszę, na grupie piszę.
Kurde, no mogę.
Nie, bo nie zrozumiesz. Piszę ci. Ja ci napiszę pierwszy, ja drugi biorę. Yy, s, yy, jest podłoga, podłoga.
Ja pierdzielę, jak to się uda, ja <laughs> nie mogę. Naprawdę, jak to się uda, co to jest?
Ale będzie hakowanie. Ale będzie hakowanie. Dobra, zmieniamy niki. Ja nawet nie dostałem bana, jeśli dostać.
Nie mogę, dobra.
Ale oni są nuby, bo nie potrafią dać bana I P X D.
No, masakra, chłopie, żeby logina nie dać, to...
Dobra.
<laughs> Ty, dobra.
Y, A, M, X. Jest podłoga.
Dobra, oczywiście widzowie na cheatach wchodzimy, nie? Bo nie ma co, no bez cheatów to nawet się nie wchodzi, nie?
Y, O, M, cztery zero cztery. No dawaj, wbijam. O, rozpocznij grę, ale będzie.
Dobra.
O.
E, Michał Korcz napisał Elo ziomek jak tam?
<laughs>
Elo ziomek jak tam hakujemy serwery? Hakujemy serwery, to znaczy niszczymy.
Niszczymy serw, koniec po nim. X D D. <laughs> No rozpoczynaj tą grę.
Po nich, to jest po nich.
Najgorzej, kiedy wiesz, przyjdzie Ola i takie, co ty robisz? Albo ogląda twojego live'a i takie ty, ty.
A może ona widzi, co się dzieje, że tu co sekundę ktoś tu wchodzi.
<laughs> Ale masz Minecrafta źle postawionego, bo masz tylko, a nie czekaj, czekaj, bo to u mnie, u mnie, czekaj. A nie, nadal masz źle Minecrafta.
Dobra, wszystko jest... Dobra, wszystko będzie okej.
Jakość, jakość milion, jakość milion, jakość milion, dobra. To rozpocznij, no play, no dawaj. <laughs> Ale niszczymy ich.
Dobra, ktoś się uda z tego niku wejść.
Niszczymy to.
Dobra, już mi się to ładuje, dobra. Dobra, uwaga.
Uwaga, i sprawdź, i od razu piszę, to od razu piszę to ten, ten taki ukośnik, czy tam łamane, od razu i dajesz g, i od razu g, jak wyjdzie gamem, od, od razu, od razu bierzesz g, g, kreatywny, tepasz się do wszystkich, sprawdzasz, niszczysz wszystko, nie dobra, nie wszystko ci powiem.
Ukośnik G, tak? Ukośnik G. Dobra. Dobra, dobra, dołączanie, dołączanie do świata.
Um,
Nie no.
Taki drewniany chiński dom niszczy.
You loginek in... A nie, pisze, że you logined in from another localization. Czyli z innego... Ty, czekaj, dołączaj do świata. Ty! Tamtego gościa nie. In another localization, czyli z innego konta.
Poczekać, nie, aż nie będzie ich na serwerze, bo oni teraz pilnują, bo wiedzą, że będziemy tam wybijać.
Dobra, z tego konta mnie.
I nie daj, i nie, oprócz czarnego ekranu na live daj coś więcej niż czarny ekran, bo się nie dziwię, że tylko ja jestem.
Dobra, teraz, teraz... A.
<laughs>
Nie, teraz powinno być ok. Fy, ty, fy. Okej.
Dobra, Sigma, ale lecimy.
Jakość, jakość milion. Jakość milion.
Trzeba poczekać, aż wyjdą z serwera, bo i teraz będą, wiesz, yy, czekać aż we...
Jakość milion. Ej, ale w ogóle jest opóźnienie milion, dla... o, jest opóźnienie milion. Z tego niku wejść.
Niszczymy.
Dobra, już mi się to ładuje, dobra.
No Sigma, no szybciej.
Sprawdź i od razu ukośnik łódź.
A, <laughs> łamane. Od razu dajesz G, od razu G, jak wyjdzie G, od razu, od razu dajesz G, G.
Dobra, ale będzie, ale o, ale... <laughs> Co gościu pięć złotych wysłał, tylko żeby jeśli cofnie.
Nie.
No oczywiście, że cofnął.
trzy, trzy procent, <laughs> a ty typie chcesz na... <laughs> trzy procent.
Ty, czekaj, to może tak będę spamował i wreszcie wejdzie mi. Ty, weszłem, weszłem!
Jest, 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 Głoś i daj się tak, jest, masz?
Kurde, nie, wywaliło mnie, wywaliło mnie i wywaliło mnie po sekundzie. Weszłem, weszłem, mam netherite'owe rzeczy! Mamy, czekaj, przecież jestem na tym koncie, mam te netherite'owe rzeczy. Mam netherite'owe rzeczy, szybko wywalam, wywalam je, wszystko, wszystko wywalam. Żeby, tak, bo on chłopie tak spamuje tak samo jak ja.
Nie, weź te rzeczy, weź te rzeczy i bez niż czekaj, dobra. Dobra, nie, czekaj, dobra.
Ty, jestem, jestem u niego w bazie, jestem u niego w bazie, jestem, jestem.
A,
Ty, co mam teraz?
ma, ale masz admina, masz admina?
Nie, nie mam. Ale mam netherite'owe rzeczy, chłopie.
Ale nie niszcz, nie niszcz ich bazy, niszcz bazę, yy,
O nie, to jest jakiś gościu, to jest jakiś gościu. <laughs> To jest jakiś gościu.
ale nie walej rzeczy, nie, nie bij nikogo, albo zostaw, albo czekaj.
Czekaj, zabiję go, zabiję go.
Co to jest?
Czekaj, zabiję go. A, zabiłem gościa, zabiłem gościa.
Ale jaki ma nick?
Zabiłem gościa, nie mogę, mam jego netherite'owe rzeczy.
Dawaj, robimy rozwałę, dawaj.
Idę stąd, <laughs> idę stąd, idę stąd. Idę. Haket.
O nie, źle napisałem nick i jestem tym samym kontem, nie wiedzę to, że hakujemy, o nie! O nie, uciekaj, uciekaj, uciekać, uciekać.
O nie! O nie, czekaj, bo on, on wchodzi, on wchodzi ze swojego konta, on wchodzi ze swojego konta, on wchodzi ze swojego konta, ja muszę spanować, spamować.
Ja, ja, źle, ja źle zrobiłem, ja i nie dałem, i nie dałem w niku, i nie wdałem, i nie dałem, i on jest na serwerze, zepsułem, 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 zepsułem.
Ej. Dobra. O nie, czekaj, bo oni cały czas, oni cały czas próbują, oni cały czas tu próbują wejść.
Trzeci nick, trzeci nick, trzeci nick, dawaj trzeci nick. Trzeci nick, trzeci nick. E, G, F, Y, A, S, D, F, G, G, B, A.
Ej, bo oni cały czas próbują tutaj wejść na ten, na to konto. Chłopie, oni cały czas tu próbują wejść na to konto i odzyskać itemy, ale im nie dam. A, ty, czekaj, to może ja ci...
Dawaj, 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 nie daj, nie daj, niszcz, po prostu yy, za, zabijaj wszystkich oprócz Alexi X D, to jest Ola.
Ej, a... No nie, właśnie już go- gościa tu zabiłem. Ej, co, może im wywalę jakieś itemy gdzieś, jakieś skrzynki? Szybko podam ci kordy skrzynki jakiejś.
Podam ci kordy skrzynki, bo ja tu mam...
I nie, niszcz ten taki chiński domek, jest taki, obok takiego czarnego, dużego wieżowca jest taki, taki...
Wiem, ale ja chcę... Chłopie, bo ja mam d- całe trzy, milion zbroi netherite'owych, chłopie. Czekaj, ja... Czekaj.
To czekaj, tam przyjdę, tam przyjdę zaraz.
Ja ci podam kordy, za- ja ci zaraz podam kordy skrzynki zbroi ze zbrojkami.
Jeśli uda mi się włamać na konto. Dobra, jak dostanę... Co, co oni widzą? Widzą...
Gościu. O, czekaj, bo znowu próbują wejść, znowu próbują wejść.
Co jest? Ty... No. Dobra, dawaj szybko, szybko, wszystko hakujemy, wszystko niszczymy po prostu.
Dobra. Ej, napisać im, że zhakowaliśmy was, frajerze?
Ale nie niszcz Oli. Mo, może nie napisz, że po prostu hakujemy serwer, o coś takiego.
Ty czekaj, bo wcho- wchodzi, wchodzi, cały czas cho- próbuje wejść, ale ja nie pozwolę mu.
<laughs> Dawaj szybko, ja odpalam, ja odpalam właśnie jakiego, jakiegoś randomowego gościa nick, szybko, szybko. Jeśli mamy, a masz admina? Sprawdzisz, czy masz admina?
Nie, nie mam.
A odpal wszystkie cheaty oprócz Killaury, żeby nie zabijać e, Oli. Albo daj się z coli, daj się z coli, daj się z coli, daj się z coli.
Zhakowaliśmy... Ja, na- ja, ej, ja napisałem, zhakowaliśmy wam serwer, debile X D.
<laughs> Daj się z coli, daj się z coli.
Nie, czekaj, ja tu chowam w skrzynce i podam ci kordy.
Albo zapisz te kordy, ja dam Oli. Na Messengerze, na Messengerze mi napisz, na Messengerze. Dawaj, szybko, wszystko niszczymy tam normalnie. Uj, uj, jaki, jaki, kurwa, kurwa. Ale gościu będzie miał, o nie, o nie, o nie. Ale, ale beka z, beka z ludzi, beka z ludzi. Ale żeby ci nie namierzyli, ale będzie. Ale nie rób skrzynki, nie, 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 nie skrzynki, bo admin to ma ten, łatwo znaleźć. Zrób beczkę, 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 beczkę zrób, beczkę zrób, bo admin to może znaleźć, beczkę.
Dobra, to chodź szybko, podam ci kordy.
Bo admin się znajdzie. No odpalaj się Sigma, Sigma.
Kurwa, szybko. Ej, bo on próbuje cały czas tu wchodzić. Nie mogę, ale...
Dobra, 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 dobra.
Nie mogę.
Ej, ja nie mogę, beczkę zrób, beczkę, bo...
Ale to łatwo i chłopie... Czekaj, bo on cały czas chłopie próbuje tu wchodzić. Ej, nie no, nie mogę szybko wchodzić tu, bo ja chcę ci dać te itemy. Ja tu chodzę na speed... Nie no, nie mogę. To muszę cały czas wchodzić. Wychodzić, bo oni próbują...
O nie, muszę od nowa włączyć Minecrafta, czekaj tam. Czekaj tam, proszę, czekaj, nie wytrzymam.
Czekaj, robię beczkę, robię beczkę, robię, robię beczkę, robię beczkę. Robię beczkę, czekaj, szybko, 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 szybko. Eee, beczka, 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 beczka.
Dobra, ale, ale hakowanie, ale będzie zniszczenie tam.
Eee, dobra, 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 dobra. Bo ja mam tu, kurde, zarąbiste itemy, chłopie. Jak się robiło beczkę, jak się robiło beczkę? Dobra, mam beczki. Trzy beczki zrobię. Dobra, mam beczki, mam beczki, okej, okej. Zaraz pójdę tam, okradnę ich więcej.
Seta se załóż.
Mam, mam seta. On się już chyba...
No dobra, ale dobra.
On, on już się musi pogodzić, że to już koniec.
<laughs> Koniec serwera.
Gościu, przecież ja tu mam dwa, jeszcze takiego jednego ziomka zabiłem tutaj.
Ej.
Dobra, czekaj, daj, zrobię beczki, o, ale na pewno beczek nie widać?
Beczek nie widać na spektatorze X-rayu na wszystkim. Bo nie dość, że to jest na, nie ma X-raya na to, to jeszcze po prostu nie widać ich na spektatorze, po prostu jest zaliczone jako blok. To stosowałem na ciebie X D S, co?
Ja pierdzielę, chłopie, ale to jest...
<laughs>
Chłopie, ja tu mam wszystkie itemy, ja ci zaraz podam kordy.
Na Messengerze.
Tak, na Messengerze.
Ale będzie rozbaw, o, ale będzie źle, o, o.
Chłopie, ja tu mam wszystko już.
Będzie, będzie straszenie, że wiesz, ja, że jeśli mnie, jeśli mi, jeśli mi dadzą bana, to wtedy <laughs> dostaję połowę itemów X D.
Napiszę debile z was.
<laughs>
No. O nie, cały czas pró... O nie, dodałem ban, dostałem bana. Ej, ale odłożyłem itemy. Do- Odłożyłem itemy, ale nie wiem, gdzie one są. Nie, nie pamiętam kordów. Kurna, ale odłożyłem itemy, odłożyłem itemy, najważniejsze to.
Ale to spamuj, bo oni będą musieli odzyskać to konto, bo tak tak to jest gościa konto, więc oni będą chcieli odzyskać to, więc spamuj to.
No ale oni pewnie to zrobił milion lat później, nie?
dwadzieścia cztery, jak tylko grasz Minecrafta, wchodzisz na to... <laughs>
Ale chłopie, no bo ja wiem, znaczy no bo oni teraz nie wiedzą gdzie są, nie no bo jak się chłopie wkopie dwie kratki pod siebie, to już ma te itemy. Kurde.
A może nie ogarnie, że to trzeba się wkopać.
Kurde, ale fail, nie mogę. Ale jakbym ci szybko te kordy podał, to chłopie mielibyśmy już wszystko. Ja pierdzie. O, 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 czekaj, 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 zaraz chyba teraz. Yy, connect on torrent.
Najgorzej się zmienią I P.
Please wait before connecting. Kurna. Kurde, no banet. Nie wiem, co teraz zrobić, nie wiem, co teraz zrobić. Czemu ty nie weszłeś, bo jakbym ci szybciej kordy podał, to ja cię kręcę, już bym na sekundę na live mogłem pokazać. Nie mogę, choć na sekundę na live mogłem pokazać, to bym się cofnął. Jak ja głupi jestem, na, naprawdę na sekundę. Dobra, teraz trzeba, ej, przydałoby się teraz wejść z tego drugiego konta i słuchaj, i ja teraz tam, e, wtedy ja po prostu wiem mniej więcej lokalizację tego, nie? Czekaj, e,
Ale wiesz, możesz tworzyć wszystkie konta, masz miliony kont tworzyć, jeśli nie dadzą na I P.
wiem, ale e, kordy, chodzi mi, żeby wbić z innego konta też.
Cześć, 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 chwila, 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 chwila.
Kurde.
Jestem, jestem, jestem.
No dobra, i co, co tam się dzieje?
Ty, czekaj, czekaj, bo ja na sekundę weszłem, na sekundę mnie odbanowali, tylko czekaj.
Co tam się dzieje? Co...
Tak, jestem, jestem, jestem. Dobra, kordy, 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 F trzy. Dobra, mam kordy, mam kordy. Okej, dobra, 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 mam kordy, mam kordy, mam kordy. Bo odbanowali mnie, dobra. Tak. Czekaj, nie, w, w, z innej lokalizacji, czekaj. Rozłączono. Poczekaj, znowu mi chyba bana, bana dali. Tak, dobra, ale mam kordy, mam kordy, gościu, sprawdzaj, sprawdzaj z live'a, sprawdzaj live'a, sprawdzaj live'a.
No to sobie tam kiedyś sprawdzimy. Ja teraz wchodzę na to.
Ej, ale gościu... Ale nie, żeby wiesz, bo ja się muszę oddalić.
Ale to umrzyj po prostu, spróbuj skakać i zdechnij po prostu i wiesz.
Ale nie, dobra, poczekaj, bo ja mam tam właśnie ten dirt, jakbym wywalił tego dirta, dobra. Mi się tu będzie automatycznie logowało i jak, jakby na w razie co, to się zaloguje. I ja tu wejdę z innego Minecrafta, żebym na, na w razie co widział jeszcze, co, co chodzi. Dobra, czekajcie, ja tu wejdę jeszcze z innego Minecrafta. Tu mi się automatycznie próbuje wchodzić, co... Dobra, ale mamy kordy, mamy kordy.
Ale, ale rozwała, ale rozwała, o tak.
Gościu, nie mogę.
<laughs> A wiesz, że kiedy, kiedy indziej możemy wejść na te konta? Ja mam trzy konta, goście.
Ej, dobra, dobra, czekaj. Czekaj, wy, wejdę z jakiegoś innego konta. Ej, a, albo podaj mi może I P, znaczy has, ten, y, nazwy tych innych y, kont, kont.
Jedno chyba już ma bana, czyli ostatnio zostało ci to, co patrzysz, to jest ten Kamix, Chan, coś tam.
To wyślij mi to na y, Messengera.
Ale po co właśnie to sprawdzą? Ale musi on wyjść, on musi wyjść z serwera, wtedy dopiero.
Nie, chłopie, bo jak będziesz spamował, to będzie coś takiego mu wyskakiwało, że zalogowano z innej lokalizacji, on nie będzie mógł wejść. Nie musi wychodzić, naprawdę nie musi wychodzić.
S. Oni y, będą, to po prostu oni zbanują z konsoli. Rozumiesz?
Kurde. Ale dobra, przynajmniej wiemy, gdzie są itemy. Przynajmniej teraz już wiemy, gdzie są itemy.
Dobra, to jest najważniejsze.
Dobrze, że ja szybko nacisnąłem te F trzy.
Ja poszukam teraz tego o...
Jakbym nie nacisnął szybko tego F trzy, to koniec. To byłoby po nas.
Ja teraz szukam tego ułamka, gdzie to jest.
Szukaj, bo na pewno jest. Wieś, że się laguje, jest tylko taki jakby obraz odcinka, potem obraz, nieważne. Aha. Ty nie gadaj, żeby że ucięło tamten fragment, bo to byłoby masakra.
Ja pierdzielę, ale stres, ale stres, ale stres, ale, ale też podekscytowanie X D. Dobra, szukamy tego, szukamy na live tego, e, tego kawałka.
To szukaj na live, ja, ja, o nie. Czekaj.
O, o, tutaj gdzieś to powinno być, o.
To nie było tak, że nie... Jest, jak on nie, jak nie będzie go na serwerze.
Jestem, jestem! Dobra, kordy, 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 F trzy. Dobra, mam kordy, dobra, mam kordy, mam, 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 mam kordy.
Dobra, jest nadal, jest nadal, jest nadal.
Czekaj, czekaj, mam kordy, mam kordy, mam kordy. Kordy, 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 F trzy. Dobra, mam. Dobra, słuchaj, o kurde, no czemu się to nie może zatrzymać?
Dobra.
Kordy, F trzy, dobra, mam.
Podaj w jaki, jakim czasie to jest.
Dobra, wysyłam ci. Wysyłam ci tysiąc siedemset trzydzieści jeden. tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden. Yy. To jest gdzieś mniej więcej tam, bo to ja tak dwieście, dobra. Mm. Tak, dwieście osiemdziesiąt. Okej, dobra, wysyłam ci. To jest takie mniej więcej gdzieś tam, nie? Czemu mi się trzy Minecrafty odpaliły? Dobra, dobra, dobra. E, czekaj, czekaj, może mnie już odbanowali tam. Dobra, chyba mnie odbanowali, bo jest... O, o, do, odbanowali, odbanowali. Tak, tak, odbanowali, odbanowali mnie, odbanowali.
Jest witam, jest jakaś osoba witam. Czemu jest witam?
E, dobra, od, odbanowali. Aha, czemu witam? Ja pierdzielę.
Chwila, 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 czekaj, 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 czekaj. Dobra, to już to ja potem może chyba, nie.
Kurde, ale gościu, załatw to jakoś teraz.
Dobra, to jest najważniejsze. Dobra, czekaj, czekaj.
Dobrze, że ja szybko nacisnąłem.
Ja poszukam teraz.
Nie wiem, załatw cokolwiek, poproś mamę, żeby później to ci dała. Chłopie, proszę cię, bo to taka sytuacja nie zdarza się codziennie.
Ci pomyliłem nick.
Ej, błagam cię, poproś tą mamę jakoś, żeby później ci to kazała, ale chłopie, taka sytuacja to się nie zdarza codziennie, naprawdę. Dobra, dobra, wbijam z tamtego konta, bo mi, yy, jest ten